WYLDNESS to kraina zdecydowanie tajemnicza, kraina, gdzie jest wiele sekretów, ale także kraina, która nie przetrwałaby, gdyby nie klan Wilczej Maski, który dopuścił się tam naprawdę bohaterskich, godnych podziwu czynów. O czym mowa? Oczywiście o serii komiksów Ninjago Shatterspin, które opowiadają historię o tym, jak Garmadon przybył do WYLDNESS i tak dalej, i tak dalej. Wy to już dobrze wiecie, bo dosyć sporo tych odcinków na ten temat było, ale teraz dostaliśmy w końcu okładkę, a także opis piątego wydania. Kiedy ich prawdziwy przeciwnik zostaje ujawniony, Garmadon i jego uczniowie stają przed wręcz niemożliwymi szansami. Czy uda im się opanować potęgę Strzaskobrotu na czas i uratować klan Wilczej Maski? I mamy tutaj okładkę przedstawiającą potężnego, w pełni naładowanego króla Lykana, otoczonego takimi płomieniami. Płomieniami jego energii oczywiście, a naprzeciwko Garmadon i jego uczniowie. Prawdziwy przeciwnik to oczywiście Zayden Kane. Zayden Kane, który zmanipulował Lorda Argusa i przeklnął go na króla Lykana, a potem kontrolował go tą widmową koronę, którą ma ten wilk na głowie. Oczywiście przez to zostało zniszczone WYLDNESS, taki był cel Zaydena Kane'a, ale klan Wilczej Maski ten stary go powstrzymał, co wiemy z drugiego wydania, kosztem samych siebie, bo zostali zamienieni w kamień. I te dzieci, uczniowie Garmadona, to są dzieci, potomkowie tych oryginalnych wojowników z klanu Wilczej Maski, którzy mogą opanować potęgę Strzaskobrotu i pokonać właśnie tego króla Lykana, a przede wszystkim Zaydena Kane'a i przywrócić w WYLDNESS spokój. Czy im się to uda? No oczywiście, że tak, bo gdyby się nie udało, to WYLDNESS dalej byłyby zniszczone i przeklęte i sama akcja drugiego sezonu, a szczególnie pierwszej części, po prostu nie mogłaby się wydarzyć, bo nie byłoby takiej możliwości przez króla Lykana, a także zniszczenie i spustoszenie tej krainy. Bardzo podoba mi się fakt, że tutaj klan Wilczej Maski, podobnie jak Piątka, przedstawiani są bardziej jako tacy bohaterowie w tej serii komiksów niż jako antagoniści, szczególnie klan Wilczej Maski. Tutaj te wilki dosłownie nie zrobiły jeszcze nic złego przez cały czas trwania tej serii komiksów. Cały czas robią jakieś szlachetne czyny, ratując przy tym jeszcze innych. Czy ktoś się tego spodziewał? No ja na pewno nie, ale jedno trzeba im przyznać, wojownicy to są potężni i fajnie, że możemy dowiedzieć się o nich czegoś więcej. Dziękuję pięknie za uwagę i do usłyszenia. Hej!